Dziś odbyła się prezentacja mojej książki, książki o Jerzym Boskim, bohaterze boju o Wólkę Radzymińską. Bohaterze zapomnianym, a być może dzięki książce, którą napisałem, niezapomnianym. Książka została sfinansowana przez gminę Nieporęt, wydana w, w tysiącu egzemplarzach. Książkę będzie można otrzymać szóstego października, kiedy zostanie odsłonięte rondo imienia Jerzego Boskiego, czyli bohatera mojej książki. Zapraszam serdecznie Państwa do pozyskania tej książki i do lektury. Książka opisuje całe życie Jerzego Boskiego, począwszy od lat młodości, przez służbę wojskową, no właściwie aż, aż do śmierci. Jerzy Boski był oficerem zawodowym, pełnił służbę w różnych jednostkach Wojska Polskiego, brał udział w kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, był więźniem Oflagu. Po wojnie jego życie było smutne, nie mógł się odnaleźć w ówczesnej rzeczywistości. W dodatku szpiegowała go Służba Bezpie- Bezpieczeństwa. Książka jest ciekawa także dlatego, że znajdują się tam informacje oraz fragmenty materiałów, które udało mi się pozyskać od rodziny Jerzego Boskiego, właściwie od pana Marka Boskiego, który jest stryjecznym wnukiem bohatera mojej książki. Były to rzeczy bezcenne, były to rzeczy ciekawe, których w żadnym archiwum nie dałoby się znaleźć. Wśród tych bezcennych pamiątek znalazł się też krzyż Virtuti Militari, który otrzymał Jerzy Boski właśnie za zwycięstwo w Wólce Radzymińskiej.